Cześć, witam na kanale Ninja Trade. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak poruszyć cenę, jaka jest logika ceny i dlaczego cena idzie lub wyżej, lub niżej i jak na tym zarabiać. Także poproszę o subskrypcję kanału i zaczynamy. Również poproszę o dołączenie do mojej grupy darmowej Ninja Trading Free Group w Telegramie. Jest to grupa darmowa, gdzie prowadzimy dwie sesje darmowych dziennie i daję jeden sygnał za sesję. Także możesz mieć dwa sygnały darmowych dziennie. Link na grupę będzie w opisie k temu filmiku. Również mam takiego robota handlowego, który prowadzi analizę techniczną na różnych parach walutowych i na różnych ramach czasowych. Tak, może wybierać dowolną parę walutową, albo wybierać ramy czasowe, tak, i prowadzić analizy. Dalej bot wydaje wnioski, tak, zwróćcie uwagę, tutaj mam wejście w górę, wejście w górę, tak, tutaj jest neutralny, ale w ogóle rozumiem, że naprawdę będzie trend wzrostowy, tak. Także można tworzyć transakcje w trendzie wzrostowym. Link na robota będzie w opisie temu filmiku, jak, jak go otrzymać, tam będzie krótka instrukcja, możesz to wszystko zrobić i otrzymać tego bota. Dobrze, najpierw dlatego, żeby zrozumieć ruch ceny, tak, trzeba znaleźć jakieś wykresy, tak. Będziemy analizować wykresy na TradingView i idziemy na TradingView. Dobrze, na TradingView co mamy w ogóle? Mamy tutaj pary walutowe i tutaj mamy różne ramy czasowe, tak? jedna minuta, pięć minut, trzydzieści minut ramy czasowe. Co znaczy te jedna minuta, pięć minut, trzydzieści minut? Oznacza jedna świeca tutaj, na przykład w tej sytuacji, ma pięć minut. Tak, jeżeli mamy tutaj pięć minut na ramę czasowe, to jedna świeca ma pięć minut, tak? O tym musicie pamiętać, kiedy będziecie prowadzić analizę, żeby zrozumieć naprawdę ten kierunek ceny. Co dalej? Dalej mamy tu świece, tak? I mamy świece zielone i świece czerwone. O czym chodzi tutaj, tak? Świece zielone pokazują, że poziom otwarcia był, tak? Gdzie był poziom otwarcia i gdzie był poziom zamknięcia. Jeżeli poziom otwarcia, tak, tak w ciągu pięciu minut cena poszła wyżej, to jest świeca zielona, tak? Jeżeli na przykład otworzyła się wyżej i poszła niżej, to mamy świecę czerwoną. I świece mają i cieni, i ciało, tak? Zwróćcie uwagę, na przykład to jest cień, a to jest ciało. Cień pokazuje maksymalny i minimalny poziom, do którego cena w ciągu pięciu minut była, tak? E, tutaj na przykład, tak? Można zobaczyć, że w pięć minut, tak, cena doszła tutaj była i najniższy poziom był tutaj. A e, ciało pokazuje, gdzie była otwarta i gdzie była zamknięta cena, tak? Dobrze. Dlaczego to potrzebno znać? Zwróćcie uwagę, co mamy tutaj. K C H F, otworzymy transakcję na K C H F. Szukamy na e, Pocket Option, tak, K C H F i otworzymy transakcję, tak. Otworzymy transakcję dwieście dolarów na pięć minut niżej. Dobrze, dlaczego niżej? Już powiem. Na pięć minut na ramę czasowej można zobaczyć co. W ogóle mamy taką tendencję wzrostową, tak? Cena porusza się wyżej, zwróćcie uwagę, tak? Mamy e, cena porusza się wyżej, wszystko ok.
Ale następna rzecz, o której musicie pamiętać, to poziomy, tak? Nie tylko trendy, a i poziomy, o których, od których cena porusza, tak? Poziomy wsparcia i oporu. Na przykład na trzydzieści minut ramy czasowej, tak, można zobaczyć, że naprawdę cena tak idzie w trendzie wzrostowym. Ale dalej tutaj mamy poziom oporu, tak? Gdzieś tutaj znajduje się poziom oporu, który jest silny. Na trzydzieści minutowym wykresie nie będziemy to teraz analizować i wracamy się na pięć minut ramy czasowej. Na pięć minut ramy czasowej można zobaczyć następną sytuację, że tutaj mamy poziom, który wpływa na cenę, tak? Był trend wzrostowy oczywiście. Dalej dochodzi do tego poziomu, cena poszła na spadek, nie dało wyżej cenie tej iść, tak? Bo tutaj ma opór, jakiś występuje, jaki nie daje cenie iść wyżej. Dalej cena próbowała, była korekcja na spadek, próbowała dalej iść wyżej, ale jeszcze raz był opór, tak? Już dwa razy mamy opór, co pokazuje na jedną minutę ramy czasowej można zobaczyć, że poziom jest silny, tak? Poziom da taki ma duży wpływ na cenę, tak? Nie daje wyżej cenie iść, wyżej tego poziomu. Oczywiście to jest dobrym sygnałem na otwarcie transakcji, na odwrócenie, że cena już znajduje się na dużym poziomie, tak? I musi zmienić swój kierunek. Dalej na wskaźniku R S I pokazuje, że cena idzie już na spadek, tak? Pokazuje, że od tego poziomu, tak, na pięć minut ramie czasowej teraz zobaczymy, od tego poziomu wsparcia cena zaczyna spadek, tak? Zwróćcie uwagę. Tutaj był, cena była, znajdowała się na poziomie e, wykupienia, tak? Pokazuje, że naprawdę była cena wykupiona i dała, dała, dalej dała spadek, tak? Dalej co było? Był trend wzrostowy i jeszcze raz cena znajduje się obok poziomu tego wykupienia, tak? I dalej cena może iść na spadek, bo naprawdę w tym miejscu może być duży teraz opór, tak? Oczywiście może być jakaś korekcja i cena pójdzie trochę teraz wyżej, tak? Może być jeszcze jedna korekcja i cena pójdzie wyżej, ale oczywiście ten poziom będzie wpływać na cenę i od tego poziomu cena będzie iść na spadek. Jeżeli pójdzie wyżej, to otworzymy pokrywanie, tak, i zamkniemy transakcję, zrobimy dwie transakcje z pokrywaniem. Dobrze, sprawdzimy na, na trading, oj, na Pocket Option, tak, co mamy w ogóle, tak, i poczekamy, e, zaczekamy z takiej transakcji. Oczywiście można zobaczyć na ramach czasowych, na przykład na, trade, na Pocket Option, tak, tutaj mamy również ramy czasowe. To jest pięć sekund, mamy jednominutny, trzyminutny, tak, lub pięć minut ramy czasowe. Zwróćcie tutaj uwagę, tak, na pięć minut ramy czasowej jest podobna sytuacja, tak. Jest taki sam kierunek jak na, jak na TradingView, tak, mamy tutaj ten poziom, poziom tego e, oporu, tak, który znajduje się tutaj również i pokazuje, że naprawdę wyżej tego poziomu cena nie szła dużo czasu. Także czekamy, że po tym, po, po tym, tym kierunku, tak, cena odwraca się i pójdzie na spadek, bo tutaj mamy ten poziom Poziom oporu, tak? Jeżeli nie będzie, to otworzymy pokrywanie na czterdzieści dolarów, bo cena również znajduje się na tym poziomie i ten poziom musi cenę odwracać, tak? Po prostu ma jeszcze byki próbują przełamać ten poziom, ale ja już rozumiem, że naprawdę nie będzie, nie będą mieć siły, tak, żeby to, to zrobić i otworzymy pokrywanie, bo zwróćcie uwagę, tak, jaka mała jest taka, jak, jak mało cena poszła, tak, po prostu znajduje się na tym poziomie i dalej kierunek ceny nie zmienia, tak, dlatego, że można otworzyć transakcję na tu, tutaj na pokrywanie. Ale zaczekamy, mamy jeszcze jedną minutę, zobaczymy, czy będzie w plusie, czy nie. Jeżeli zamknie się w minus, to otworzymy pokrywanie czterdzieści dolarów, bo tutaj będziemy mieć zysk, e, tak, jaki pokryje pierwszą stratę dwieście dolarów i będziemy mieć trochę zysku dla następnej. Ale zwróćcie uwagę, już cena odwróciła się, tak, ma jakiś opór na tym poziomie. Czym in, tak, jeśli cena dużo czasu zatrzymuje się na poziomie, tak, to dalej będzie bardzo szybki ruch, tak, lub będzie szybki ruch wyżej lub niżej, tak. Jeżeli byki będą silni, to przelamają ten poziom i cena szybko pójdzie wyżej w jakimś kierunku, tak, i dalej już ten poziom można nie liczyć ten poziom. Jeżeli cena po prostu dużo czasu zatrzymuje się i dalej pójdzie na spadek, to będziemy mieć takie świecie, tak, będzie takie e, kierunek w dół, tak, i będziemy mieć tę e, taką sytuację. Także o tym musicie również pamiętać, tak, nie jest konieczne, e, że to, że cena po prostu przelama poziom. Jeśli jest, jest zatrzymanie, nie oznacza, że cena będzie przełamana. Po prostu jest cenie potrzebny czas na odwrócenie. Dobrze, transakcja zamknięta w plusie, tak, mamy zysk, wszystko w porządku, tak, nie było potrzebne otworzyć pokrywanie. Zmienimy na e, kwotę na dwieście dolarów i jeszcze raz, tak. Co mamy? Mamy również, o czym, o czym mówiłem, tak, że naprawdę ten poziom na cenę wpływa, cena odwróciła się od tego poziomu, bo poziom jest silny, również można sprawdzić na różnych ramach czasowych, tak, ten poziom, jak, jak on wpływa na cenę. I dlatego otworzyłem transakcję na tym poziomie, tak, bo zwróćcie uwagę. Oczywiście był mały, były, byki próbowali cenę tę pchać wyżej, tak, na przykład na, na tych świeciach można zobaczyć to, tak, zwróćcie uwagę, tak, pokazuję, że mamy, mamy jeszcze jedną korekcję małą, może będzie jeszcze raz spróbować popchać wyżej, ale oczywiście tego poziomu będzie odwrócenie, bo poziom jest e, silny. Dobrze, to zmienimy ramy czasowe, poszukamy i pohandlujemy na innych parach walutowych, tak, i pohandlujemy na innej parze walutowej. Dobrze, co mamy tutaj? Tak, na pięć minut, analizujemy pięć minut ramy czasowe, tak, i szukamy poziom na e, otwarcie transakcji, tak. Sprawdzamy różne pary walutowe, jaka, gdzie jest taka sytuacja, żeby znaleźć idealne miejsce na otwarcie, tak. Dobrze, zwróćcie uwagę, mam tutaj parę walutowe C A D C H F, otworzymy transakcję na C A D C H F, tak.
K C H F, otworzymy transakcję dwieście dolarów, niżej trzy minuty. Dobrze. Dlaczego niżej? Jeszcze raz podobna sytuacja, ta sama para walutowa, tak? Cena zatrzymuje się na tym poziomie i jeszcze raz powtórzymy ten kierunek, tak? Zwróćcie uwagę, podobna sytuacja jak na pierwszej transakcji. Cena znajduje się obok poziomu, cena zatrzymuje się na tym poziomie, również cena nie daje, tak, nie może wyżej iść. Mamy również wykupienie na wskaźniku R S I. Oczywiście, że tutaj cena będzie mieć opór i pójdzie na spadek, tak? Bo już nie ma tego trendu wzrostowego, tak? Trend wzrostowy jest skończony i tutaj czekamy, że cena pójdzie na spadek, odwróci i pójdzie na spadek. Także tak to wygląda, tak? Jest taka logika ceny i poczekamy, zamknięć transakcję. Na jednej minutę ramy czasowej można zobaczyć to lepiej, tak? Że mamy ten opór, zwróćcie uwagę, gdzie on znajduje się, tak? I po prostu po tym oporze cena nie może dalej kontynuować wzrost, bo ma duży poziom oporu i na tym poziom oporu będzie mieć wpływ i iść na spadek, tak? Będzie, będzie odwrócona i pójdzie na spadek. Dobrze, poczekamy sobie transakcję na Pocket Option, tak? Zostało się jeszcze niedużo, ale tak to wygląda. Także zawsze, kiedy handlujemy, musimy wybierać, tak, prowadzić analizę na TradingView, wybierać pary walutowe z dobrym procentem wypłaty. Dalej, tak, można prowadzić tutaj analizy, tak, i mamy tutaj różne linie, jakieś świeci, ale naprawdę najlepiej prowadzić analizę na, naprawdę na, na TradingView i na, bo tam naprawdę jest lepiej, tak, jest, mamy dużo instrumentów, tak, jeżeli będzie w minus, to otworzymy pokrywanie, ale jeśli mamy czas, i poczekamy do zamknięcia transakcji, także i zwróćcie uwagę, tak, mamy tą samą parę walutową, która była na pierwszej transakcji K C H F, ale po prostu mamy to zatrzymanie na tym poziomie i na poziomie oporu i rozumiemy, że naprawdę cena, jest możliwe, że cena będzie odwrócona i na tej samej parze walutowej można tworzyć transakcję. Nie jest konieczne szukać różnych par walutowych. Może być takie, że po prostu mamy duży poziom, tak, lub to poziom wsparcia lub oporu, cena poszła wyżej, otworzyłem na odwrócenie, odhandlowaliśmy, cena poszła na spadek, dała jakąś korekcję, dalej cena poszła wyżej, tak, odwróciły do tego poziomu oporu, już znamy, że poziom oporu jest silny i otworzymy transakcję jeszcze jedną tego poziomu zgodnie z, na, z tej analizy, której mamy, tak? Dlatego, że naprawdę może być tak, że na jednej parze walutowej można zrobić dwie, trzy, cztery transakcje zyskownych, po prostu czekać momentu, kiedy na tych korekcjach i otworzyć transakcję, tak? Bo po, po, naprawdę, jeżeli już rozumiemy, że naprawdę poziom jest silny i na różnych ramach czasowych zobaczyliśmy, że naprawdę poziom dużo czasu ten poziom nie był przełamany, wskaźniki wskazują, że naprawdę cena jest wykupiona, tak jak teraz mamy, tak, to jest naprawdę duża możliwość tego, że cena będzie od tego poziomu odwrócona. Także zostało się trochę, zwróćcie uwagę, cena poszła dalej na spadek, tak, pojawiły się świeci czerwone, wszystko w porządku.
Mamy zamknięte w plusie, nie będziemy robić pokrywanie, bo już mamy zysk, tak? I mamy dwie transakcje zyskownych również na jednej parze walutowej, tak? Bo naprawdę był poziom oporu. Zwróćcie uwagę, jak cena próbowała ten poziom oporu przełamać, nie dało się, tak? I dalej poszła na odwrócenie i handlujemy zgodnie z tym odwróceniem na spadek, bo naprawdę poziom jest silny i dalej cena kontynuuje spadek. Dobrze, na dzisiaj wszystko. Dziękuję bardzo, na razie, do widzenia.